Zaśpiewamy teraz hymn trzeciego tysiąclecia. Pieśń, która towarzyszy nam od początku, od pierwszej Lednicy. Mam nadzieję, że zaśpiewacie ją z nami. Hymn trzeciego tysiąclecia. Otwórzcie bramy. Pańska jest ziemia i co jest na ziemi, jej długi okrąg z mieszkańcami swymi. On ją na morzach utrzymuje stale i miękkie wody chciał dać za tej skale. Tak jest! Wszyscy! Otwórzcie bramy, bramy wieczyste, boi się król chwały.
Na Twą górę może wstąpić, Panie, albo na miejscu poświęconym stanie. Ten, który krzywdą rąk swych nie poszpeci, ten, co ma serce czyste Bożych dzieci.
Otwórzcie bramy!
Otwórzcie bramy,
Co nietknione
Kto dba o duszę, nie przysiągł kłamliwie, z pańskiej litości pójdzie mu szczęśliwie. Oto jest rodzaj i taka rachuba tych, co chcą znaleźć twarz Boga Jakuba.
Otwórzcie bramy!
Otwórzcie bramy, co nietknione stały, bramy wieczyste, bo idzie Król chwały. Któż ten Król chwały, to jest ten mężny, Pan mocny w boju i Bóg nasz potężny. Otwórzcie bramy, co nietknione
A w procesji zmierzającej pod ołtarz, pod naszą bramę trzeciego tysiąclecia, widzimy na początku krzyż procesyjny.
Ten krzyż to jest krzyż, który dał mi Ojciec Święty Jan Paweł II, wyprawiając po raz pierwszy na Lednicę.
Pańska jest ziemia i co jest na ziemi, jej długi okrąg z mieszkańcami swymi. On ją na morzach utrzymuje stale i miękkie wody chciał dać za grunt skale.
Sztandary Szkoły Wiary z nad Lednicy. A za nimi odlew ręki świętego Jana Pawła II.
Tak. Rękę oddałem osobiście Ojcu Świętemu i ta ręka dzisiaj będzie jak gdyby źródłem jedności i pokoju. Wszyscy podamy rękę Janowi Pawłowi II. Jak przyjdzie ksiądz prymas, poprosimy, ażeby podniósł ją wysoko, a my wszyscy się przywitamy z Janem Pawłem.
Harcerze niosą kopię obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej. Za nimi ikona Matki Bożej, opiekunki ubogich duchem. Pięknie ubrane bamberki z Towarzystwa Bambrów Poznańskich.
Nad murem morze
Właśnie, właśnie. Julka na koniu, Julka w białej sukni na koniu. Julka jest Takim symbolem przyszłości.
Poświęconym
Julka, pokaż się, pokaż jeszcze się, Julka, troszeczkę. Zrób kółeczko tutaj. Zrób kółeczko. Prowadzi ją tata. Cześć, Julka. Poprosiłem Julkę, może wyjdziecie tu wyżej, może to niech tata uważa, bo koń jest delikatny. Poprosiłem Julkę, żeby przyjechała na koniu, bo Julka jeździ to konno i sporo w zawodach bierze udział, a żeby po prostu się pokazała. Julka jest takim symbolem przyszłości Lednicy, która będzie trwała. Pokaż się wszystkim, Julka. Obróć się. Ślicznie wyglądasz. Dziękuję, Julka. Pokiwaj ludziom, pokiwaj ludziom. Słuchajcie, brawa dla Julki. Julka ma 6 lat. A ile ma? 8. 8 lat ma Julka. Bardzo dziękuję, że przyjechałaś.
Za Julką harcerze, którzy niosą relikwie błogosławionego Stefana Wincentego Frelichowskiego.
Patron harcerzy, cudowny, w obozie koncentracyjnym został zamordowany.
Pod ołtarz wkracza już Bractwo Braci Męczenników z relikwiami męczenników.
Nie przyszło kłamliwie z panieńskiej litości.
I cudowni bracia Dominikanie z Wrocławia niosą relikwiarz głowy świętego Czesława. Czesław i Jacek, dwaj kuzyni, są symbolem entuzjazmu dominikańskiego, entuzjazmu apostolskiego. Bardzo dziękuję ojcu przeorowi, że te relikwie przywiózł tutaj do nas. W przyszłym roku będą one brały szczególny udział w naszym nabożeństwie.
Z przeorami z klasztoru wrocławskiego i poznańskiego, ojcem Stanisławem Gurgulem i ojcem Michałem Pacem, idzie również sekretarz generała zakonu z Kolumbii.
Kolumbijczyk, mamy nadzieję, że ojciec zawiezie nasz entuzjazm do Rzymu, do ojca generała i po prostu przekona go, że w przyszłym roku jego miejsce jest tutaj.
Ojciec Andrzej Glebicki z Jamnej.
Tak, nasz kustosz jamneński, ojciec Andrzej. Bardzo Dziękujemy za te relikwie, które są po prostu znakiem tego entuzjazmu.
Za dominikanami relikwie świętego Wojciecha z katedry gnieźnieńskiej niesie Bractwo Wojciechowe.
Jak zawsze, jak zawsze.
Niosą również harcerze. Tuż za relikwiami świętego Wojciecha ikona świętego Wojciecha przywieziona z Nowego Sącza. Za świętym Wojciechem podąża święty Stanisław na obrazie przywiezionym ojcu Janowi ze Szczepanowa, z rodzinnego miasta tego świętego.
Z mieszkańcami swymi, on ją na morzach utrzymuje stale.
Amazonki, damska sekcja konna i ułani z 15 Pułku Ułanów Poznańskich.
Nasi kochani biskupi, ksiądz biskup Edward i ksiądz biskup z Łodzi. Marek, ksiądz biskup Marek z Łodzi. Prosimy, żeby ksiądz biskup Marek się z nami zaprzyjaźnił i tutaj bywał z nami.
A my już widzimy matki generalne, sióstr kanoniczek Ducha Świętego oraz sióstr misjonarek Chrystusa Króla dla Polonii zagranicznej.
I zaraz armata, i zaraz armata.
Siostry niosą kadzidła.